Cześć moi kochani, witajcie dzisiaj w ten piękny niedzielny poranek. Słuchajcie, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego jak dotąd jeszcze nie było na moim kanale. A mianowicie, słuchajcie moi drodzy, to jest film poświęcony Question and Answer. Pod ostatnim filmem, w którym recenzowałam Wam Girlaski Juliana Krzewnickiego, zapytałam Was, czy chcielibyście taką formę, taki film u mnie na kanale zobaczyć i okazało się, że tak, że chcecie. Dlatego też utworzyłam na Instagramie okienko z pytaniem i poprosiłam Was również pod filmem, żebyście ewentualne swoje pytania również zawierali pod filmem na YouTubie. I tak wybrałam sobie kilka odpowiedzi, bo oczywiście no, no jak na pierwsze question and answers tych pytań jest ok, jest w punkt. Myślałam, że będzie znacznie gorzej, ale zaskoczyliście mnie jak zawsze pozytywnie, więc żeby nie przedłużać, bo mogę się rozgadać odpowiadając na te pytania, zaczynajmy. I słuchajcie, może polecimy pytaniami z Instagrama jako pierwszymi. E, moi drodzy, Wiktoria pyta, jak to robisz, że jesteś tak super osobą? Dziękuję bardzo, Wikusiu, że uważasz mnie, że jestem super osobą. Natomiast nie wiem, czy jest na to jakaś recepta. Wydaje mi się, że po prostu praca nad sobą też, dostrzeżenie swoich wad, przede wszystkim od wad trzeba zacząć i zalet, też pomoże na pewno w rozwijaniu swojej osobowości. Czy jestem super osobą? Nie mi to oceniać, bo byłabym próżna, gdybym sama siebie oceniała jako super osobę. Jeżeli jestem tak postrzegana, bardzo mi miło, uważam, że jeszcze mam dużo pracy przed sobą. Nic nadzwyczajnego tutaj nie powiem, słuchajcie, ale no też na pewno to, że czyta się książki różne, no to na pewno też wpływa na to, że zmieniamy się i ta zmiana jest dostrzegalna. Więc słuchajcie, moi drodzy, nie chcę nic mówić, ale czytajmy dalej. Drugie pytanie, również od Wiktorii, bardzo Ci dziękuję za Twoją aktywność. To jest pytanie, ile książek masz w swojej biblioteczce? I słuchajcie, no to jest ciężkie pytanie, nie przygotowywałam się do tych pytań w żaden sposób. Hmm. Jak ocenić, ile mam książek w mojej biblioteczce? Muszę Wam powiedzieć, że no będzie ich, myślę, że tak około siedmiuset, tak pi razy drzwi, siedemset, no coś takiego, siedemset, osiemset, tak myślę, że na ten moment tyle ich mam. E, oczywiście nie są to same stricte powieści, bo ja również mam książki rozwojowe, mam też książki biznesowe, które czyta mój mąż. E, mam też książki typowo poradnikowe, e, książki też z dziedziny takich książek o macierzyństwie, o rodzicielstwie, e, no takich właśnie w tej tematyce poradnikowej. Mam też kilka książek, które są takimi przewodnikami.
które mającymi nas nakierunkować na takie właśnie newralgiczne gdzieś momenty naszego życia. Takie, wiecie, które mają coś na celu wypracować, czyli no nie wiem, walkę ze stresem, czy też, nie wiem, jakąś tam powiedzmy inny system. Więc tych książek mam, no naprawdę, jeżeli chodzi o tematykę, to jest ich bardzo, <laughs> jest, jest duży przestrzał. Natomiast tak myślę, że koniec końców około siedmiuset do ośmiuset książek na moich półkach w biblioteczce tutaj się znajduje. Policzę dokładnie, to obiecuję Wam, dlatego że podejrzewam tutaj zrobić też małe roszady, jeżeli chodzi o moje książki, bo to ułożenie, które mam tutaj teraz, będę chciała zmienić, ale to Wam pokażę na kolejnych filmach bądź vlogach, więc spokojnie, nic Was nie ominie. A my przechodzimy do kolejnego pytania i pytanie jest od Ani. Ile masz lat? Oczywiście odpowiem na to pytanie, bo dlaczego by nie? Słuchajcie, pod koniec października będę obchodziła trzydzieste drugie urodziny. Także tak, mam trzydzieści jeden jeszcze w tym momencie, ale już za dwa miesiące będę miała rok więcej. Więc tak, kolejne pytanie, moi drodzy. Skąd rodziła się u Ciebie pasja na czytanie książek? Pasja na czytanie książek tak naprawdę, moi drodzy, towarzyszy mi od dziecka. I tak, jak sięgnę pamięcią, to i będąc takim, jeszcze nawet nie chodziłam do przedszkola, nie wiem ile wtedy miałam lat, chyba cztery, około tak czterech, może tak jak moja córka teraz, cztery, cztery, pięć. Wiem, że moją miłość do książek zapoczątkowała moja babcia, która czytała mi Biblię dla dzieci codziennie na kolanach o dziewiętnastej godzinie po dobranocce czy przed dobranocką. I pamiętam, że to był taki element dnia, które, bez którego nie wyobrażałam sobie tak naprawdę tej mojej dziecięcej rutyny. Ja tą Biblię z babcią przeczytałam nie wiem ile razy, moi kochani, bo to chyba musiałabym, wiem, że znałam ją już praktycznie na pamięć, nie wiem, trzy, cztery razy to na pewno. Jak poszłam do przedszkola, to pamiętam, że pani przedszkolanka dawała mi również książki do czytania w domu, bo jak zaczęłam po literkach poznawać e, zdania i tak dalej, no to zaczęła mnie to kręcić. Natomiast taką prawdziwą pasję do książek tak naprawdę zrodziły we mnie panie, które uczyły mnie polskiego e, od samego początku. E, oczywiście tu nie będę mówiła nazwiskami, ale na pewno te panie, które tutaj e, mnie oglądają, to wiedzą, że to o nich mowa. Pani Dorotka, e, pani e, Boże. W gimnazjum na pewno, na pewno ta pani wie, o, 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 o której z pań mówię. Zaraz zresztą, no ogólnie powiem Wam, że naprawdę tych osób, które zaszczepiły we mnie taką miłość do książek, pani Agnieszka, o, czyli tak, pani Dorotka, pani Agnieszka, to były takie panie, które bardzo silnie wpłynęły na mnie, jeżeli chodzi o czytanie, jeżeli chodzi o taką interpretację też, bo ja bardzo lubiłam w szkole, w gimnazjum, w szkole średniej, bardzo lubiłam interpretować wiersze, bardzo lubiłam się skupiać na tej emocjonalnej stronie i taka jestem. Ja po prostu emocjonalnie podchodzę do wszystkiego, co czytam. Wiem, że niektórym może to przeszkadzać, natomiast ja od książek oczekuję tych emocji, od książek, od wierszy, od w ogóle jakichkolwiek dzieł, które wyszły spod jakiegokolwiek pióra czy kogokolwiek. Oczekuję właśnie tego, że dają mi, dadzą mi te emocje, których ja w danym momencie potrzebuję, bo ja tymi emocjami żyję. Ja jestem takim człowiekiem, że energię czerpię właśnie z takich różnych emocji. Więc tak, e, dla mnie to było bardzo mm, takie znamienne. Te panie zapoczątkowały we mnie taką miłość. E, natomiast jeżeli miałabym powiedzieć e, o sobie i o tej swojej pasji do książek, to na pewno początkiem tej, tego zainteresowania książkami była książka Opowieść Wigilijna Dickensa oraz Tajemniczy Ogród. Nie powiem chyba nic takiego, wiecie, co by, co by po prostu było odkrywcze, ale te dwie książki, czyli Opowieść Wigilijna, która była dla mnie bardzo silnie emocjonalną książką, którą ja bardzo przeżyłam, bo ja ogólnie bardzo kocham święta Bożego Narodzenia, to była książka, która mnie popchnęła w stronę literatury, a Tajemniczy Ogród dopełnił tego dzieła, bo wykreowane tam postacie, ich cała historia bardzo, bardzo, bardzo silnie też na mnie wpłynęły i zostawiły mnie w takim niedosycie literackim, który teraz towarzyszy mi praktycznie całe życie. Więc tak, moi drodzy, to by były pytania z Instagrama, zaraz zobaczymy. A, jeszcze, jeszcze mam dwa pytania z Instagrama samego. To jest tak. Długo prowadzisz już YouTube'a? Moi drodzy, YouTube'a prowadzę stosunkowo krótko, bo prowadzę go od kwietnia tego roku, więc na dobrą sprawę no, mamy kilka dopiero miesięcy mojej twórczości tutaj. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o samo, samo założenie kanału na YouTubie, to była decyzja, nie chcę powiedzieć spontaniczna, bo absolutnie taka ona nie była.
Ale była spowodowana przez mojego męża w dużej mierze, dlatego że przy jednym ze śniadań, takich wiecie, spokojnych, porannych, sobotnich czy tam niedzielnych, opowiadając mu wrażenia z przeczytanej ostatnio książki, stwierdził, no dobrze Karola, okej, no ja to wszystko wiem, ale ja nie jestem chyba jednak dobrym kompanem do opowiadania o książkach, o fabułach, dlatego że no, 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 no wiesz, no ja jestem facetem, tak, no ja tego mogę nie do, nie do końca zrozumieć. Absolutnie tutaj nie mam nic przeciwko mężczyznom, którzy rozumieją książki, bo chapeau bas i w ogóle jesteście świetni. Natomiast mój mąż jest takim egzemplarzem, który nie do końca chyba tak emocjonalnie bierze tą, bierze tą stronę tych książek, więc powiedział, słuchaj, a może ty założysz kanał na YouTubie? I wiecie co? I jak kilkanaście lat, no może nie kilkanaście, ale kilka lat dojrzewałam do takiej decyzji, tak jego stwierdzenie, może założysz kanał na YouTubie, spowodowało, że faktycznie ten kanał założyłam. Także jeżeli się Wam tutaj podoba, jeżeli yy, zostajecie ze mną, jeżeli lubicie to, co do Was mówię, to jest w dużej mierze zasługa mojego kochanego męża. Mężu, ja również Ci dziękuję, że dzięki Tobie odkrywam siebie na nowo. Dobrze, moi kochani, przeszliśmy chyba już. No jeszcze jedno pytanie, tak? Dobrze, no więc czytamy. Mm, dobra. Monika pyta, czy zawsze masz taki dobry humor? <laughs> Otóż muszę Wam powiedzieć, że nie, nie zawsze. Jestem normalną kobietą, która ma złe dni, normalną mamą, normalnym człowiekiem. I tak czasami są takie dni, że wiecie, bez kija nie podchodź. Czasami są takie dni, że tryskam po prostu humorem i energią na każdym możliwym miejscu i w każdej możliwej stronie. Ale no też, słuchajcie, są takie dni, kiedy faktycznie ja tego nastroju nie mam, kiedy nie mam tego humoru, kiedy nic mi się nie chce, kiedy nie chce mi się czytać, takie dni też bywają. To nie jest tak, że zawsze mam ten głód czytania i, i chcę kolejne pozycje i kolejne, bo nie. No to jest takie, wiecie, to jest takie, no takie rutynowe, chciałabym powiedzieć, dlatego że no jednak ciężko też być cały czas taką samą osobą, na zasadzie mieć takie same nastroje. No niestety, jesteśmy tylko ludźmi, mamy jakieś humory, wystarczy, że czasem nam, nie wiem, ktoś ten humor, powiedzmy, zepsuje i już ten dzień nie jest nasz. Staram się nad sobą popracować w tym momencie, no ale słuchajcie, no to jednak trójka dzieci, ja, obowiązki domowe i w ogóle cała otoczka normalnego życia czasami nie pomaga. Więc tak, zdarza mi się gorszy dzień bardzo często czasem, ale wiecie, ja mam taką zasadę, że jak mam ten gorszy dzień, jak mam ten kryzys taki powiedzmy emocjonalny albo twórczy, to po prostu nie przychodzę do Was, żeby Wam tego nie sprzedawać. Dla mnie e, filmy i tworzenie filmów na YouTubie jest e, swego rodzaju odskocznią, czymś, co mnie cieszy, co mnie raduje, co wprawia mnie w dobry nastrój, dlatego jeżeli mam zły nastrój, staram się po prostu tego nie sprzedawać, nie pokazywać, bo e, nie chcę Wam też tych emocji, które ja gdzieś tam mam w sobie, a które niekoniecznie chciałabym, żeby były widoczne, e, oznajmiać, bo e, uważam, że Chciałabym przychodzić tutaj do Was tylko i wyłącznie w takim celu, żeby Wam dawać radość, a nie gdzieś tam Was w jakiś tam sposób dołować, po prostu. Dobrze, moi drodzy, bardzo mi długo schodzi z tymi pytaniami, chociaż jest ich mało, widzicie, no ja mam tą, to gadanie, no to, to moje gadanie jest jednak trudne do poskromienia, więc dobrze. Jeszcze, dobrze, dobra, dobra. I teraz słuchajcie, I teraz słuchajcie, jeszcze jedno pytanie mi tutaj wyskoczyło na Instagramie, ktoś musiał dosłownie zadać to pytanie przed kilkoma chwilami, więc szybciutko na nie odpowiem. Pytanie od Damiana. Jak sobie radzisz z krytyką? Słuchajcie, jak sobie radzę z krytyką? Wydaje mi się, że normalnie, po prostu uznaję i szanuję to, że każdy ma prawo do wyznawania swojego zdania. I nawet jeżeli jest ono sprzeczne z moim, to szanuję decyzję, że ktoś może mnie skrytykować, że ktoś może, komuś mogę się nie podobać, że komuś ten mój przekaz może nie odpowiadać. Jak najbardziej. Ja, słuchajcie, moi drodzy, do krytyki mam podejście dość liberalne. Nie chcę nikogo krzywdzić, ani nie chcę nikomu mówić, co ma kto robić, bo ja wiem, że ludzie są bardzo zdecydowani i tacy, wiecie, ukierunkowani w tym, na co i kogo chcą oglądać. Więc jeżeli zdarza mi się spotykać z krytyką, to ja tą krytykę jak najbardziej przyjmuję, szanuję i po prostu od tej drugiej strony oczekuję tego samego. Mi również nie wszystko się podoba, nie wszyscy do mnie przemawiają, dlatego też ja staram się na nikim nie wywierać też takiej presji. Oczywiście szanuję ludzkie zdanie. Bardzo mnie cieszy, jeżeli ktoś się wypowiada czy krytycznie, czy niekrytycznie, ale konkretnie na dany sposób i na, na daną osobę, czy też na dany em, temat, którego ta dyskusja dotyczy. Tylko umówmy się, niech to będzie krytyka konstruktywna. Z taką krytyką nie będę polemizowała, natomiast jeżeli ktoś krytykuje, a nie ma ku temu jakichś konkretnych powodów, no to moim zdaniem ta krytyka nie jest warta tego, żeby w ogóle o niej pamiętać, tego, żeby w jakikolwiek sposób się do niej odnosić, bo to jest, powiedzmy sobie, hejt. Więc no ja nie będę się do tego odnosiła. Natomiast jeżeli krytyka jest konstruktywna, jeżeli pada i są ku niej, ku niej jakieś konkretne argumenty, no to oczywiście odnoszę się do tego, ale pamiętajmy, że zawsze róbmy to z szacunkiem dla drugiego człowieka, bo nie wiemy, jaki ten ktoś ma też bagaż doświadczeń, nie wiemy, co go spotkało, nie wiemy, jakie ma przekonanie, nie wiemy, z czym tak naprawdę pracuje. Dlatego bądźmy mili, bądźmy tolerancyjni, bądźmy takimi ludźmi, którzy się mimo różnicy zdań dalej szanują. I uważam, że to jest niebywała wartość, jeżeli nawet Wypowiadając słowa krytyki, potrafimy zrobić to w bardzo dobry, zrozumiały, przyjemny i taki rzeczowy sposób. Także tak, no ja mam takie zdanie do, co do krytyki i podzielcie się swoimi wrażeniami, jakie Wy macie. No ja, tak jak mówię, nie mam nic do ukrycia, więc yy, ja krytykę znoszę tak. I dobrze, i mam tutaj, słuchajcie, cztery pytania pod filmem ostatnim na YouTubie, który zamieścił Ciekawy Gier. Bardzo mi miło, że tak fajnie komentujesz na zasadzie, że, że taka fajna relacja się utworzyła między nami na YouTubie pod filmami, w komentarzach. I tak, po pierwsze, ja nie jestem pani. Proszę do mnie zwracajcie się normalnie po imieniu. Mam na imię Karolina, więc jesteśmy na ty. Więc po, pozwolisz, że ja również będę się tak do Ciebie odnosiła, nie na pan, tylko normalnie. I czytam Twoje pytanie pierwsze. Co robisz z książką, której czytanie staje się w pewnym momencie wysiłkiem i pozostaje tak przez dłuższy czas jej czytania? Otóż ja mam z tym problem. Mianowicie mam taki problem, że ja mam taką jakby swoją taką perfekcyjną stronę mojej osobowości, która mówi: czytaj do końca, nie pozwalaj sobie na prokrastynację, nie odkładaj tej książki, nie rób tak, chociaż dowiedz się, co w niej było, może jakieś ostatnie pięćdziesiąt stron przed końcem sprani, stanie cię, się coś, sprawi coś, że tą książkę pokochasz. Dlatego ja czytam. Czytam pomimo tego, że coś mi się nie podoba, że nie jestem do czegoś przekonana, to dalej czytam. Wiem, muszę to zmienić, dlatego że jak jedna zresztą z moich widzek, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda, to powiedziała mi, że faktycznie trzeba nauczyć się odkładać te książki, które um, źle się czyta. I ja absolutnie się z tym zgadzam, dlatego że faktycznie jest na świecie tyle książek, które są piękne w przekazie, że my czytając tą książkę, która nie do końca do nas dociera, tracimy tą szansę i ten czas na przeczytanie innej książki, powieści, czy nie wiem, no jakiegokolwiek, jakiejkolwiek innej treści, która ujęłaby nas i która by do nas trafiła. Więc muszę nauczyć się i powoli, powoli się uczę, że jeżeli coś, jakaś powieść czy jakaś książka nie do końca do mnie przemawia, to staram się, będę się starała, teraz jak już to powiedziałam publicznie, to już na pewno się będę pilnowała, żeby po prostu odkładać do tak zwanych D N F-ów, czyli książek, których nie kończę, no i po prostu się ich pozbywała na zasadzie sprzedać, bądź wymienić, bądź oddać, A zaprosić coś, co bardzo możliwe by mi się podobało. Więc jak na razie mój stosunek do czytania czegoś, co mnie nuży, bo domyślam się, że takie też było to pytanie, bądź coś, co z biegiem czasu sprawiło, że już przestało mi się podobać. No ja mam na razie, na razie mam taką pracę silną nad sobą, że, żeby nie kończyć, ale gdzieś ten mój wewnętrzny krytyk i ten mój wewnętrzny profesjonalizm mówi czytaj. No ale tak jak mówię, pracuję nad tym, więc mam nadzieję, że za jakieś kilka miesięcy, jeżeli ktoś zada takie pytanie, albo na przykład Ty pod kolejnym Q and A, to Ci powiem tak, jeżeli mi się coś nie podoba, to po prostu odkładam. Także na ten moment jeszcze z tym walczę, natomiast yy, zobaczymy, jak będzie za kilka miesięcy. Pytanie numer dwa. Potrafisz czytać w hałasie, na przykład w zatłoczonej poczekalni, autobusie w centrum miasta? Słuchajcie, to zależy. Książka tak naprawdę towarzyszy mi cały czas. Jak jestem w sklepie, to mam ją w torebce. Jak jestem w samochodzie, mam ją w samochodzie. Jak jadę gdzieś z mężem i dzieci są no, pod tak jakby opieką drugiego rodzica, to zdarza mi się czytać w samochodzie. Oczywiście też w hałasie, no nie ukrywajmy, <laughs> tak, trójka dzieci. Więc tak, ale słuchajcie, zdarza mi się. Umiem to jakoś tak rozdzielić na zasadzie mam tą podzielną uwagę, natomiast to zależy dużo od lektury, jaką czytam. Jeżeli jest to książka, która ode mnie dużo wymaga takiego skupienia, takiej uwagi, no to przyznam szczerze, że ciężko mi się skupić na jej treści, będąc w hałasie. Na pewno tak. Są książki, które ja czytam w permanentnej ciszy, bo żaden inny stan tak naprawdę nie wprawia mnie w takie skupienie, które należałoby się temu tekstowi czy tej książce, którą czytam. Natomiast jeżeli czytam powieści, które są z reguły bardzo lekkie, albo takie, w których ten temat jest przedstawiony tak, że nawet będąc gdzieś tam w zatłoczonym autobusie, czy gdzieś indziej, czy, czy w jakichś tam no, innych miejscach, które powodują ten hałas, nie przeszkadza mi to, bo jestem w stanie przy tej historii jakoś tam się, wiecie, odnaleźć. Natomiast tak, jak najbardziej. Wydaje mi się, że umiem korzystać z chwili z książką w hałasie, tylko zaznaczam, zależy jaki to jest gatunek i zależy jaka to jest książka. Bo wiadomo, że na przykład Małego Życia, no tutaj bym jednak chciała czytać tą książkę w takim, powiedziałabym, spokoju. No natomiast jeżeli miałabym czytać Gujcia, no to mogłabym go zabrać spokojnie na plażę, czy gdzieś, nie wiem, do autobusu, bo i tak to, że byłabym w takim miejscu, nie przeszkadzałoby mi w zrozumieniu tej książki. Może tak.
I tak, moi drodzy, trzecie pytanie. Czy planujesz czytanie na kilka książek do przodu, czy wybierasz spontanicznie aktualną lekturę? E, I tak, i tak, i tak. <laughs> Słuchajcie, kilkanaście filmów wcześniej, mam tutaj chyba ze dwa filmy na moim kanale, w którym planowałam, co przeczytam w danym miesiącu. I muszę Wam powiedzieć, że tak, jeżeli sobie coś zaplanuję i tak przejdę sobie po biblioteczce i stwierdzę, no fajnie by było do tego wrócić, albo fajnie by było to przeczytać, to tak, wybieram sobie kilka takich książek i odkładam na półeczkę, na którą trafiają książki, które chciałabym przeczytać. Natomiast zdarza się też tak, że ten plan nie w pełni wykorzystuję, bo kupię książkę, którą bardzo chciałam przeczytać. Dostanę książkę, która mnie bardzo mocno zainspirowała, albo po prostu zwyczajnie ludzko, ludzko. Zobaczę na Instagramie, że jakaś dziewczyna czy też twórca dodał relację bądź posta z książką, o której myślałam, że ją fajnie byłoby przeczytać. I ta opinia tak mnie zachęciła, że sięgam po nią bez uprzedniego planowania, że będę ją czytała. Na zasadzie, czasem tak mam. I na przykład teraz, w tym momencie jestem aktywnym czytaczem czterech powieści. Jest to Farreter Artura Tojzy. Czytam go w audiobooku, w e-booku, przepraszam. Jestem teraz na czytaniu Damy Kameliowej Aleksandra Dumas. Jestem teraz na czytaniu Jeśli jutro nie nadejdzie, nie pamiętam autora, przepraszam. I czytam również Dziedzica z Radcliffe, Mary jakiejś tam. Więc mam cztery pozycje zupełnie inne, różne, wszystkie różne są gatunkowo od siebie. I muszę Wam powiedzieć, że po prostu sięgam po nie tak jakoś też z przepływu chwili, z takiego jakby momentu, że dobrze, no tutaj klasyk, tutaj coś współczesnego, tutaj taki temat, tutaj taki. I tak zazwyczaj, słuchajcie moi drodzy, to właśnie na tej zasadzie działa, że ja po prostu lubię sobie tak żonglować tymi tematami. Owszem, wyciągam z półek i planuję przeczytać książki, o których tak naprawdę zwyczajnie ludzko zdarza mi się zapomnieć, że kiedyś je chciałam przeczytać. I jest kilka takich książek, które dalej oczekują, a mimo że są wyciągnięte, bo ciągle wpada mi w ręce coś nowego i to, to jest, wiecie, to tak ciężko też zaplanować. Natomiast tak, zdarza mi się tak po połowie, jeżeli coś do mnie trafia, jeżeli widzę, że treść jest w miarę krótka i ta książka nie jest jakaś bardzo rozbudowana, to czytam ją wplatając ją w plany, które miałam poczynione. Jeżeli natomiast wiem, że ta książka jest dłuższa i, i dłuższa i zabierze mi więcej czasu, no to sięgam sobie po plany, a w międzyczasie sobie coś tam wciskam cienkiego, żeby też tą swoją ciekawość czytelniczą zaspokoić. Także tak to się u mnie przedstawia. I tak, i tak to robię, i tak, i tak wydaje mi się, że jest ok, no ale to tak jak mówię, zawsze też mój plan coś zburzy, na zasadzie jakaś książka, która jest kontrowersyjna i którą bardzo bym chciała przeczytać akurat w tym momencie, akurat przy zaplanowaniu, nie wiem, sześciu powieści, ja muszę tą książkę gdzieś wcisnąć, bo moja po prostu ciekawość i taka desperacja też, żeby ją przeczytać, sięga zenitu, więc cała ja. I ostatnie pytanie. Jak bardzo to, co czytasz, zależy od mojego gustu? E, wszystko tak naprawdę, to co czytam, zależy od mojego gustu, dlatego że, moi drodzy, e, owszem, zdarza mi się sięgnąć po coś spoza mojej strefy komfortu, tak jak było z literaturą klasyczną z Agnes Grey, czy też z Dziwnymi losami Jane Eyre, dlatego, że się, dlatego też, że ja się tej klasyki bardzo mocno obawiałam. E, z uwagi na język, tak naprawdę tylko to. I muszę Wam powiedzieć, że te spotkania były bardzo udane, więc do klasyki jestem przekonana. Natomiast jest jeszcze taka dziedzina gatunku literackiego, która nie do końca do mnie przemawia, a mianowicie jest to sci-fi. Tak jakoś nie czuję vibe'u z tym gatunkiem, aczkolwiek, słuchajcie, żeby też nie być taką, wiecie, silnie widzącą tylko tak, to zamówiłam sobie kilka książek z właśnie z tego gatunku, żeby się powoli do nich przekonywać. I tak, zazwyczaj, słuchajcie, moi drodzy, yy, czytam to, co chcę czytać, co mi się podoba, co słyszałam o danej książce. Bardzo często czytam coś, co jest kontrowersyjne, tylko, tylko i wyłącznie po to, żeby faktycznie na swojej własnej skórze przekonać się, czy ta książka jest kontrowersyjna, jakie emocje we mnie wzbudza, czy się zgadzam, czy stoję w opozycji do zdania, załóżmy, większości. E, także czytam też tak trochę z, te takie treści, które powiedzmy są kontrowersyjne z przekory, żeby się jakoś też uplasować w tym społeczeństwie i stwierdzić, że bliżej mi do tego, czy bliżej mi do tego i dlaczego tak się dzieje. Także tak, natomiast no ja jednak lubię czytać ogólnie, także myślę, że do każdego gatunku będę się powoli przekonywała, do tego gatunku, do którego do tej pory nie jestem przekonana, czyli sci-fi, fantastyka, horror. To są akurat takie gatunki, które tak, no tak delikatnie do mnie, wiecie, nie przemawiają, chociaż pamiętam, że dostałam na prezent ślubny, mam go tutaj, Nawiedzony hotel Wilkie Collins i to była, moi drodzy, książka, no to, to jest oczywiście prezent z dedykacją na ślub, ale to jest taki typowy horror i ja pamiętam, że tę książkę, słuchajcie, przeczytałam i bardzo mi się podobała i wbrew pozorom to był horror, który bardzo fajnie się czytało. Oczywiście tej książki e, nigdy nie oddam, e, dlatego że będę chciała też do niej jeszcze raz wrócić, ale to tak jak już mówię, mam tyle książek do przeczytania w W najbliższym czasie, że nie wiem, kiedy to nastąpi. Książka ma prawie sześćset stron, więc jest grubaskiem, ale ja jakoś tak nieco po ślubie, po swoim własnym ślubie właśnie zabrałam się za jej czytanie. No i to jest właśnie tak, taka opowieść detektywistyczna z opowieścią o duchach, takim bym powiedziała troszeczkę para normalnymi zjawiskami. No ja akurat ten nurt lubię, więc po nią sięgnęłam, natomiast wydaje mi się, że ona też takim trochę horrorem zalatuje, więc nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli mówię źle. I tak odpowiadając na pytanie, już koniec, bo i tak się rozgadałam i film ma pół godziny, przepraszam. To tak, zazwyczaj to, co mi się podoba, to czytam w pierwszej kolejności, natomiast jestem ciągle w etapie przekonywania się do nowości i tak jak było z literaturą taką New Adult, z którą tak naprawdę miałam wcześniej mało wspólnego, bo zazwyczaj czytałam opowie- literaturę taką obyczajową, bądź taką thriller, na przykład thriller psychologiczny, czy też kryminały bardzo, bardzo, bardzo lubiałam. No to teraz otwieram się na właśnie takie nowe nurty literatury, klasyka, New Adult, właśnie takie powiedziałabym też sci-fi albo fantastykę. Więc jestem w ciągłym rozwoju, oczywiście dzięki Wam, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten filmik, za te pytania, które padły, na które mogłam z przyjemnością odpowiedzieć. Jeżeli chcecie jeszcze zobaczyć takie filmy, no to koniecznie da, dajcie znać w komentarzach. Mi bardzo dużo zabawy sprawiło nagrywanie tego filmu, troszeczkę innego niż książkowe tematy, ale zawsze pamiętajcie, że wplatamy te książki jednak w te filmy, bo to, to jest kanał temu poświęcony. Więc mam nadzieję, że troszeczkę bardziej się poznaliśmy. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jeden taki filmik, to tak jak mówię, jestem otwarta na Wasze propozycje. Tym bardziej bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za zadawanie pytań. Pozdrawiam wszystkich, tych, którzy pytania zadawali oraz tych, którzy oglądają. I żegnam się z Wami, słuchajcie kochani. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!